Siema, pokażę, co jem w ciągu dnia, trenując siłowo i nie licząc już kalorii. Pierwszy raz spróbowałam zrobić gofry, bo sobie przypomniałam, że mam takie wymienne płytki do mojego tostera i miałam też bardzo dojrzałe banany, takie dosłownie już były czarne. No w smaku nie były to takie klasyczne gofry, bo były bardzo miękkie, wilgotne, ale wyglądały naprawdę super, więc taka trochę odskocznia od, nie wiem, wyglądu omletów czy placków. Czasem można sobie dać. Na obiad zjadłam tajską zupę i ona jest taka rozgrzewająca i taka wielka micha po prostu szczęścia. To jest taki prawdziwy comfort food dosłownie, bo ja to zrobiłam właśnie z kurczakiem, ale próbowałam też wersję z mięsem mielonym, takim podsmażonym na patelni właśnie ze słodką papryką. I tak samo możecie wymienić sobie udon na chow mein, też się super sprawdza, także no tutaj jest duża dowolność tak naprawdę, różne warzywa, no ale to było naprawdę kozackie. A na kolację, no to nie wiem, to po prostu już mi się <laughs> nawet nic nie chciało gotować, więc zrobiłam po prostu tosty z mozzarellą, jakieś parówki znalazłam w lodówce, więc warzywa, najszybsza rzecz na świecie, naprawdę. To nic ambitnego, ale sycące i smaczne, więc tak. Jeśli ci się podobało, zaobserwuj po więcej. Buziaki.